Cześć, jestem TheTomodeus.
A ja Jasiu.
<laughs> Tak. I witamy was.
Miało być takie fajne wyjście, wiecie.
No, ale Jasiu zepsuł oczywiście.
Ale nie wyszło.
Nie no, żartuję oczywiście. Oczywiście, że oczywiście. Hmm, to jest dziwne.
Drabinki.
Tak, zrobiłem. E, a drabinki będą nam potrzebne do zrobienia kopalni, bo jesteśmy ubodzy w węgiel i surowce. I tak, w ogóle wykopaliśmy tutaj taką piwnicę. Na razie jest tylko kopalnia i będziemy tutaj kopali i grzybiarnia. I będziemy tutaj... Będą nam rosły grzybki.
Nie ma.
A, wyszedłem, zdążyłem.
A.
Tutaj będzie potem magazyn, jakiś inny tam zdety, ale dzisiaj zajmiemy się kopalnią. Jednak spieprzaj, bo ja buduję.
Po jednym słupku, nie?
Nie, bo... No dobra, ale ty idziesz jakby w pierwszy. Żebyś ty pierwszy wszedł.
Aha, żeby w lawę wpaść, tak?
No, ale do poziomu dwunastego, bo na poziomie dwunastym chyba do dziewiętnastego są diamenty, a na, do jedenastego...
To poczekaj.
Spoko.
No bo jak ja wpadnę w lawę, to co?
Ej, ale wszystko mi dajesz!
O, daj mi kilof jeden. O, okej, może być.
Masz tylko kilof.
Nie, jeszcze łopatę i dwa miecze.
No dobra. No kop!
Jeden miecz.
Pół miecza. Um, tak, i bo tak jak mówiłem, do jedenastego poziomu y, chyba bodajże są... Y, no, nie umiem się wysłowić. Znowu! Y, są takie zbiorniczki z lawą, także jak będziemy na tym dwunastym, to nie zaleje naszego, y, naszego tunelu lawa, ale... Y, o, to dobrze, wydobywać.
Węgiel. I jaskinia.
Kur...
Poczekaj chwilę, zatrzymaj.
No i już jesteśmy po, po tym cięciu.
Przerwa była, bo miałem problemy z netem.
Tak.
Prawie.
Tak zwana sio- siostra.
No właśnie. I ona chce na internet wejść, ale ja jej nie dam teraz.
Ale nie, no bo to jest... O, o. A, ja się, się boję. A, jakaś uboga ta jaskinia. Jasiu, chodź, bo tu jest być może spawner, bo tak głośno warczą. Ale mam taki plan, że może sobie zwiedzimy to następnym razem. Co?
I kiedy następnym razem?
No kiedyś, jak będziemy zwiedzali jaskinię. Co? To chodź tutaj, zalepimy to... Yy...
No dobra.
Przejście, ale pamiętaj, że, że cobblestone'em jest zaznaczony ten. Tylko wydobędziemy ten węgiel.
Ja mam, ja mam dwanaście już.
A to zbieraj tak gdzieś do dziesięciu staków.
Jasne.
Jasiu, ty tam może osłaniaj, jakby miał jakiś zombiak.
Poczekaj, rzucę ci węgiel, bo ja idę pierwszy, nie?
Żelazo. No dobra. Hmm, mam... Już wszędzie już nie ma żelaza, nie ma żelaza. Dobra, tutaj wstawimy sobie pyk, jedną pochodnię. E, co ty tam po poszedłeś?
Kopię w dół.
Naprawdę?
No. Żelazo.
Aha. To fajnie. A, gravel głupi. Ale trzeba będzie grawla... Gra, gravelu. E, Janek, sprawdzaj poziom, żeby nie zejść niżej. dwadzieścia jeden. Nie kop na razie.
A które to jest Y czy co?
dwanaście, dwanaście, Y dwanaście.
Ja mam dziesięć.
No to wyżej wejdź.
O ile?
No do dwanaście. Policz sobie.
Yy, dobra, jestem.
Jesteś? Ja też jestem.
Tak.
Wii. I tutaj budujemy pomieszczenie trzy na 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 na no. trzy na trzy. Musiałeś zniszczyć tą pochodnię.
Tak.
No dobra.
A czemu do dwunastego?
E, no kurde, przecież to tłumaczyłem.
Nie słuchałem.
No właśnie. E, dlatego, że e, do dziewiętnastego są diamenty, a do jedenastego są takie pola lawy. Także, na, także będziemy budowali, a tu nam tunel, znaczy kopali, a tu nam tule, tunel zaleje lawa, to jest znikome bardzo. Wii! Oby wystarczyło. Nie wystarczy. Fuck! No shit. Jasiu, nie wchodź.
I co teraz?
No co? Oczywiście ja muszę zaradzić, nie? No bo...
Masz moje drewno przecież.
No wiem właśnie.
Y,
Można spryncić po drabince?
wątpię. Dobra, tyle powinno wystarczyć. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz. Raz, dwa, trzy, raz. Okej. Dobra, jeszcze zrobię dwa, cztery, sześć. Co ja robię?
Relog.
Tak, nie ma to jak relok. Okej, tyle powinno wystarczyć.
O, horda zo...
Kurde, Janek, zniszcz, zniszcz te...
Czanki się nie ładują, tam jest spawner, mówię ci.
Gdzie?
Zombie. Tam gdzieś w tej jaskini.
Tam na dole w jak... W, tak? A no to ja wiedziałem. Ej, Janek, zniszcz może tamten... Głodny jesteś?
Yy, nie, tylko się wtedy zatopiłem.
W czym się zatopiłeś?
W tobie.
Aha. Kurde, źle postawiłem drabinkę przez ciebie.
Chwila.
Czekaj, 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 nie wchodź!
Już?
Nie. Tak. Pa, pa.
No, horda zombiaków, mówię ci.
To fajnie. A teraz czemu cię rani? Odsuń się, bo ja tam chcę zejść. Dziękuję. Wait. Niszczymy. Kurde ty! Janek! Mówiłem, żebyś tam stał!
A co chciałeś zniszczyć?
Workbencha, który tu postawiłem. Crafting table. Kto jak woli.
Ja złapię.
Nie, nie złapiesz. No kurde, długo jeszcze. A, nie złapałeś. Okej, zobaczmy jak tam z czasem. No, jeszcze spoko.
Mam lagi jak cholera. Teraz dopiero zniszczyłeś workbencha.
Aha. Aha, e, no jednak nie spoko, bo już zachodzi słońce. Ale, y, czekaj, ja ci jeszcze oddam wszystkie twoje rzeczy, które mi bezsensownie oddałeś. Mm, dwadzieścia trzy węgla, nawet nieźle. To niech będzie twoje, to, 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 to... Yy, oddałem.
Miecz. Jest.
Dobra, tyle wystarczy. Dawaj do przetopienia żelazo. Okej, tyle wystarczy. E, węgiel do tego.
To tobie dałem.
Cały węgiel?
No.
Aha. O, flint, dobrze. Y, Um, co tam jeszcze? No to wszystko chyba. Gravel. To zaraz mi się zniszczy pickaxe. Trzeba w następnej kolej- kolejności, Janek. U, ciemno się robi. Choćby się ciemno robi. W następnej kolejności zrobimy magazyn, bo już nam się kończy, zaczyna kończyć.
No, a w ogóle ostatnio mieliśmy creepera tutaj u góry.
Tak, w domku. I bo ja sobie oczywiście kopałem piwnicę, a Jasiu no nie, z-, zostawił otwarte drzwi, no, no bo czemu by zamknąć, nie? No i wszedł, a ja tutaj kopię, a tu takie c, c, ja się wystraszyłem, u-, uderzyłem go dwa razy, on wbiegł na górę i siedział na górze, bo był nastawiony na, na mnie i stał nade mną dokładnie. To Jasiu wtedy musiał wejść, wszedł tam, oczywiście czekał pół godziny, robił dziesięć screenshotów i potem go dopiero z- zabił, no. Dobra. Za chwilę.
Zmiażdżyłem tego creepera.
Tak. Yy, tak, i byliśmy na polowaniu na jedzenie i nie znaleźliśmy nic poza kurczakami. Tylko kurczaki. Normalnie jakoś inne zwierzątka nas nie lubią chyba. No, przetop się do końca, końca. Kończymy. Ping! Jest. Dobra, mamy dwadzieścia żelaza jak na razie. Dobra, Jasiu, żegnamy się. No, żegnaj się.
Pa, pa.
Tak, Jasiu się z wami żegna i ja się z wami żegnam. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie i cześć!